Witamy w ZOO Team Poznań w centrum handlowym Avenida przy dworcu głównym PKP. Tak to wygląda chwilę przed otwarciem. Ta strona to węże, cały rząd różnych węży egzotycznych. Niektóre się kąpią, niektóre się chowają, niektóre na Was czekają. Tutaj mamy strefę pajęczaków, czyli pająki, skorpiony, co tam tylko chcecie. A później mamy strefę z gadami, z jaszczurkami, znaczy się dokładnie. Małe, duże. Proszę bardzo. I jeszcze środek. A środek jest do wypoczynku, ale też można tutaj pooglądać kogo? Już się na Was patrzy, czyli żółwiaka chińskiego. I jeszcze widok ze środka. Pyk, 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 pyk. Serdecznie zapraszamy.